Ciężkie jest tu życie rowerzysty w tym kraju, żeby tylko nie złapać flaka. Czy ten koleś myśli, że jak się owalił, to już mu wszystko wolno? Gdzie ja zainstalowałem swój dzwonek o jest.
Ty szmaciarzu kurwa rowerowy! Nie masz roweru!
Taka kolarka, co ja powiem dziadkowi, że mi żole rozkradni? Nie, że jak na żola, co to Giro Italia torem polej, de la Bambina wyścig pokoju? Na szczęście gościu już finiszuje na oparach etanolu botwinowego, lotna premia, pewnie wzrok mu siada.
Oliwa zawsze sprawiedliwa, teraz moja kolej, przystępuję do windykacji. Komorka, korteczka, dowodzik, spodenki na kant, jak darmowy lumpeks, butelczyna wyborowa, bałtycka czy może kwaśniewska, filipińska. Robiłem to pamiętając, że miałem wybrać się na zakopy. Sianko i spodnie na kant, wszystko się sprzyda. Cholera, lodzie się kręcą, przeklęty moher, chciałby pieniędzy dla ryzyka, ale ich nie dostanie od Janosika. Wzruszające portrety, rodzinne zdjęcia, miła oprawa, słodkie dzieciństwo, aż się wzruszyłem, łza się w oko kręci, przypominają się stare dobre czasy, jak wszystko było na kartki i z umiarem, a woda od trzynastej, tylko bolek, marne dwie dychy, ale będzie na gaz, na wodę, tabletki i suchary, resztę będzie na wycieczkę do Paryża. O, komorka, zapomniałem, ciożki trzeba będzie pościć na Allegro w kategorii męska odzież używana, mam już w końcu kilka pozytywnych komentarzy. Co my to mamy? Włoskie lacze, spodenki z kreciej skorki, kortka amerykańska, z napisem Nike, to chyba jakiś dyrektor. O, obudził się.
Sądząc na mnie z wielkim impetem seplenił coś pod nosem, czy mam mu pokazać legitymację wędkarza, żeby zrozumiał, że przegiął maksymalnie, czy może od razu potraktować go z matadora? I tak się oto stało. Walczyłem za Polskę, za honor dziesięcioprocentowej trzeźwej kadry narodowej i prezesa Pkolo leżącego na trawie. Z chorobą filipińską nieraz miałem do czynienia, ale musiałem walczyć o honor narodu i wyzwolić go od zbytecznego nadmiaru promili.
Cię kurwa zabiję, zobaczysz! Oddawaj te spodnie!
Ole, ole, ole. Jak na korridzie, nadal walczyłem, ludzie przez szyby patrzyli się z bloków i wiedziałem, że w gruncie rzeczy mnie popierają, bo przecież nie chcą, by ktoś im sikał na klatkach, spał na wycieraczce, ładował się nie do swojego domu.
Oddaj!
Ole, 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 bole, bole, za masz cwaniaczko, za rower, za ojczyznę, za brak patriotyzmu, za Kwaśniewskiego, za Majdana, za prezesa kadry olimpijskiej, za tych, którzy się jeszcze nie narodzili, a już będa pic, za lekarzy specjalistów, którzy mają pełne barki alkoholu i myją serce ze śledzioną, i nagle z jest wydobył się bełkot.
Dawaj te spodnie, gnoju, szczylu rowerowy! Dawaj! Kończ waść! Wstydu oszczędź!
Padł, tak jak stał, tak jak jechał i tak jak żył. To słychać głos Litwy, jedziemy, nikt nie woła. Polsko ojczyzno moja, ty jesteś jak promil, ten tylko cię zrozumie, kto widzi przez mgłę. Muszę pomyśleć nad otwarciem butiku, bo Allegro mają opodatkować.